Gekon orzęsiony, gekon lamparci i agama brodata. To są trzy gatunki jaszczurek, które są w Polsce zdecydowanie najpopularniejsze i najwięcej początkujących właśnie decyduje się na któryś z tych gatunków jako pierwszą jaszczurkę, czy nawet jako kolejną. No i właśnie pytanie brzmi, którą wybrać, bo wszystkie są fajne, no ale która właśnie z nich jest najlepsza i będzie najlepsza dla mnie. No i w dzisiejszym odcinku sobie odpowiemy właśnie na to pytanie. No to dzisiaj będzie odcinek typowo dla początkujących, bo właśnie porównamy sobie te trzy najpopularniejsze gatunki jaszczurek. No i są to gatunki zdecydowanie najczęściej wybierane jako pierwsza jaszczurka. No i słusznie, bo są to mega fajne jaszczurki dla początkujących, nie są trudne w utrzymaniu, no i mają mega fajne charaktery, ale wiadomo, różnią się między sobą wieloma kwestiami, jeżeli chodzi o opiekę, cenę i tak dalej. No i dzisiaj właśnie porównamy sobie te trzy gatunki i mam nadzieję, że po tym filmie już nie będziecie mieli wątpliwości, jaką jaszczurkę wybrać, no i że Wam to po prostu pomoże. Oczywiście tych gatunków, które nadają się na początek, jest dużo więcej i to nie są jedyne trzy gatunki, które nadają się właśnie jako pierwsza jaszczurka, ale to już jest temat na osobny film, a dzisiaj skupimy się na tych trzech najpopularniejszych, no i właśnie je sobie między sobą porównamy. No i zanim jeszcze zaczniemy, to proszę Cię tylko o zostawienie na tym kanale suba, jeżeli Ci się film spodoba. No i pierwsze, co sobie porównamy, no to warunki, jakie musimy tym jaszczurkom zapewnić, żeby im było po prostu u nas dobrze. No bo myślę, że to jest pierwsza rzecz, nad którą powinniśmy się zastanowić, czy w ogóle jesteśmy w stanie danej jaszczurce zapewnić odpowiednie warunki, a potem myśleć o niej dalej. No i zaczniemy sobie od gekonów orzęsionych. Orzęski nie należą do dużych jaszczurek, bo dorastają do około dwudziestu do dwudziestu dwóch centymetrów, no i dzięki temu nie musimy na nie poświęcać jakoś mega dużo miejsca i budować im nie wiadomo jak wielkich zbiorników. Najważniejsze, co musicie wiedzieć, to to, że są to jaszczurki nadrzewne, dlatego potrzebują wysokich zbiorników, no i terrarium dla nich musi być wyższe niż dłuższe, ta wysokość jest najbardziej istotna. No i są to też jaszczurki tropikalne, także musimy odpowiedni wystrój dla nich stworzyć, właśnie żeby też móc utrzymywać tam wysoką wilgotność. Minimalne wymiary zbiornika dla jednego gekona to czterdzieści pięć na czterdzieści pięć na sześćdziesiąt wysokości. No i oczywiście czym większe, tym lepsze, no ale te minimum no to nie jest dużo, także moim zdaniem to jest mega na plus. Co do wystroju, to stosujemy u tych gekonów dużo elementów do wspinania się, do ukrycia, czyli na przykład jakieś tuby korkowe, liany, korzenie, gałęzie, no i właśnie jakieś kryjówki, no i niezbędne są też rośliny. I mogą być to zarówno sztuczne rośliny, jak i też żywe rośliny.
No i to zależy właśnie, czy chcemy pójść bardziej budżetowo, czy chcemy zrobić to terrarium tak lepiej. I to jest też fajne, że właśnie w zasadzie możemy to zrobić taniej, a możemy zrobić też fajny biotopowy wystrój z żywymi roślinami, e, i ze ścianką, do czego też zachęcam, bo wtedy gekony mają dużo większą przestrzeń życiową. Jakby co, to terrarium, które widzicie teraz na filmie, jest tylko na chwilę, ono jest tylko do nagrania tego odcinka, dlatego nie ma tutaj jakiegoś nie wiadomo jak fajnego wystroju. Normalnie ten gekon żyje sobie w olbrzymim zbiorniku, no i właśnie jest to gekon mojego kolegi. Jest jeszcze jedna kwestia, która jest mega na plus u tych gekonów odnośnie opieki, mianowicie to, że nie trzeba ich jakoś specjalnie dogrzewać dodatkowo, bo są to gekony pochodzące z Nowej Kaledonii, no a tam nie ma jakichś wysokich temperatur i dzięki temu temperatura pokojowa im w zupełności wystarczy, nie musimy ich jakoś specjalnie niczym dogrzewać. Jeżeli mamy w domu tak temperaturę pomiędzy dwadzieścia dwa a dwadzieścia cztery stopnie, to to im w zupełności wystarczy. Dzięki temu nie musimy do tych gekonów kupować jakiegoś dodatkowego sprzętu, który też pobiera prąd, no czyli właśnie lampy grzewcze i też lampy U V B, bo są to jaszczurki nocne, dlatego też tego światła U V B nie wymagają. Teraz polecimy sobie z gekonami lamparcimi i też w skrócie z ich opieką. No i to też nie są jakieś duże gekony, bo dorastają zazwyczaj od dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu centymetrów długości ciała, czasami trochę więcej, z tym, że są to już zupełnie inne gekony niż orzęski, bo dokładniej są to eublefary i taka jest też ich poprawna nazwa. No i różnią się tym, że nie mają przylg na palcach, czyli lamelli, i są to po prostu gekony typowo naziemne. No i to też musimy uwzględnić, kiedy będziemy właśnie tworzyć dla nich zbiornik. Z tego powodu dla nich ważniejsza jest podstawa dna niż wysokość. No i właśnie zbiornik dla jednego osobnika to sześćdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści, oczywiście to jest minimum, zawsze im więcej, tym lepiej. No i jeżeli chcemy więcej gekonów w zbiorniku, no to wiadomo, musi on być większy, no ale jak widzicie, dla jednego gekona to nie jest jakiś duży zbiornik, no i też właśnie każdy może sobie na taki pozwolić, myślę, e, więc to jest też u tego gatunku fajne. Wystrój dla nich też będzie zupełnie inny niż dla orzęsków, no bo po pierwsze są to właśnie gekony naziemne, a po drugie żyją na bardziej suchym obszarze, dlatego wystrój dla nich musi być bardziej stepowy, no i też dzięki temu nie musimy tego zbiornika zraszać, tak jak w przypadku orzęsków, no bo dla wielu osób to też jest problematyczne, że trzeba mu tam zrosić raz albo dwa razy dziennie i właśnie u orzęsków tak trzeba, u lampartów nie trzeba, bo są to gekony bardziej sucholubne, no i dzięki temu możemy im dać tylko właśnie jakąś wilgotną kryjówkę i miskę z wodą, no żeby sobie poprawnie przeszły wylinkę i to im w zupełności wystarczy. Z takiego dodatkowego sprzętu, no to te gekony już trzeba dogrzewać, one muszą mieć właśnie odpowiednią temperaturę, właśnie taką wyższą na wyspie ciepła, żeby się odpowiednio nagrzać. Wiadomo, w pozostałych częściach zbiornika no musi być chłodniej, żeby były też te chłodniejsze strefy, ale musimy im stworzyć też tą wyspę ciepła. No i tutaj musimy już kupić albo matę grzewczą, albo kabel grzewczy, albo żarówkę grzewczą. To już też są właśnie różne plusy i minusy tych rozwiązań, ale coś musimy kupić. No musimy też zastosować jakieś oświetlenie, no żeby był cykl dnia i nocy, ale nie musimy stosować oświetlenia U V B, no bo też są to gekony nocne.
Agamy brodate są zdecydowanie największe na tym zestawieniu, bo osiągają od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu centymetrów długości ciała. Wiadomo, zależy to od płci i też od genetyki, ale ogólnie są dużo większe niż gekony lamparcie czy orzęsione. No i właśnie też zbiornik dla nich musi być dużo większy, no bo minimum to sto dwadzieścia na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt dla jednej agamy. Także jak widzicie, jest to już całkiem sporo, nie każdy ma tyle miejsca właśnie na tak duży zbiornik. No i musicie być też tego świadomi, że dla dorosłej agamy będziecie musieli dosyć dużo tego miejsca poświęcić. Wystrój dla nich w sumie powinien być podobny jak u gekonów lamparcich, bo też są to jaszczurki, które występują na bardziej suchych terenach, więc dla nich ten wystrój też powinien być takim pustynnym, stepowym klimacie. To jest też zdecydowanie najbardziej wymagający gatunek z tych trzech i to z kilku względów, ale jeżeli chodzi o samo zapewnienie im odpowiednich warunków, no to właśnie są to jaszczurki, które wymagają najwięcej takiego dodatkowego sprzętu, żeby po prostu było im u nas dobrze, no bo właśnie wymagają dogrzewania, no i to, to temperatura na wyspie grzewczej musi być trochę wyższa niż u lampartów, dlatego ten pobór prądu też będzie trochę wyższy, musimy się z tym liczyć. No i też wymagają już oświetlenia U V B, bo są to jaszczurki dzienne, no i właśnie żeby nie miały krzywych kości, żeby po prostu były zdrowe, no to tego oświetlenia U V B też wymagają. No i to oświetlenie też musimy co roku wymieniać, też nie jest to tanie i też to musimy mieć na uwadze. Tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o takie podstawowe wymagania tych jaszczurek. W szczegóły jakoś specjalnie nie wchodziłem, no bo ten film by musiał trwać chyba ze dwie godziny. No a każdy, kto jest bardziej zainteresowany, to może sobie doczytać albo obejrzeć moje poprzednie filmy, a dzisiaj tylko tak ogólnie. No i już teraz przejdźmy sobie do takich bardziej dokładniejszych kwestii, no żeby sobie faktycznie już te jaszczurki między sobą poporównywać. Teraz ważna sprawa, bo w sumie kiedy normalni ludzie decydują się na jakieś zwierzę do domu, to głównie wybierają kota, psa, chomika i tak dalej, no bo do takiego zwierzęcia po prostu się można przytulić, pobawić się z nim, pogłaskać, cokolwiek. No a w sumie jaszczurki są głównie zwierzętami do obserwacji, no i w zasadzie większość gatunków nie nadaje się do brania na rękę, ale akurat te trzy gatunki też dlatego zawdzięczają swoją popularność, że właśnie można je od czasu do czasu wziąć na rękę, można z nimi coś porobić. No i teraz właśnie porównamy sobie możliwości, jakie mamy z tymi jaszczurkami, nazwijmy to interakcje z nimi. No i moim zdaniem w tej kwestii wygrywają agamy. Dlaczego? Bo w sumie wszystkie te trzy jaszczurki możemy sobie wziąć na rękę, ale wiecie, kiedy bierzemy gekony na ręce, no to po prostu one sobie tam będą siedziały i tyle. No gekony orzęsione jeszcze te bardziej skaczą i uciekają. No i te jaszczurki możemy do siebie przyzwyczaić, możemy je właśnie brać, sobie głaskać, ale one nigdy z nami nie wytworzą jakiejś wielkiej więzi, bo po prostu nie są to jakieś specjalnie mądre jaszczurki. A po agamach już w zasadzie widać, że są to jaszczurki, które więcej ogarniają i wiedzą bardziej, co się wokół nich dzieje. No jeżeli na przykład przechodzimy koło nich, no to one się tym interesują, albo jak coś się dzieje w pokoju, no i po prostu wiecie, ta jaszczurka moim zdaniem jest ciekawsza, y, po prostu w zachowaniu, no bo na przykład wiecie, one podlatują często do tej szyby albo w nią drapią i ma dużo takich ciekawych zachowań po prostu. I jest to też jaszczurka dzienna, także ona nie przesypia całego dnia, tak jak gekony.
które wychodzą dopiero w nocy, tylko ona jest po prostu cały dzień aktywna i albo się wygrzewa, albo sobie biega po swoim zbiorniku. No i moim zdaniem to jest mega fajne. A co do wyciągania, to widać po tych jaszczurkach, że mamy też wpływ na to, jak one się zachowują przez to, co my robimy. No bo na przykład kiedy ja wyciągałem swoją agamę, jak była mała, to po prostu z każdym kolejnym razem się przyzwyczajała bardziej i tak jak na początku była taka podzieciała, tak teraz w zasadzie jak ją sobie wezmę, to po prostu leży i nic sobie z tego nie robi. I też z racji tego, że są to większe jaszczurki, no to można też je na chwilę na przykład wypuścić na mieszkanie, więc tych możliwości jest też dużo więcej. Teraz porównamy sobie koszty, ale koszty utrzymania, a nie ceny samych jaszczurek, no bo jeżeli ktoś się uprze, że chce kupić najtaniej jak to jest tylko możliwe, to tak naprawdę każdy z tych gatunków dostanie za stówę albo nawet i za darmo na O L X-ie, gdzie dużo osób niestety chce się tych jaszczurek pozbyć, bo był to jakiś nieplanowany zakup i tak dalej, ale wtedy często te jaszczurki nie są w najlepszej kondycji zdrowotnej. A jeżeli chcemy kupić z pewnego źródła od hodowcy, no to wtedy jest masa odmian barwnych, no i tak naprawdę my decydujemy, ile chcemy za tą jaszczurkę wydać, no bo wiadomo, te ładniejsze i bardziej wyszukane odmiany są droższe, a te takie zwykłe, podstawowe, no są dosyć tanie. Więc jeżeli chodzi o utrzymanie, no to zdecydowanie najdroższa jest agama, dlatego że wymaga największego zbiornika, który wiadomo jest też droższy niż taki mniejszy dla gekonów. No i wymaga też najwięcej dodatkowego sprzętu, właśnie oświetlenia, które też pobiera prąd. No i też agamy najwięcej jedzą. No a gekony, jeżeli chodzi o utrzymanie, moim zdaniem to wszystko zależy od nas, także ja bym je dał nawet na równi, ponieważ zależy to od tego, ile wydamy na wystrój i tak dalej. Także no moim zdaniem one są po prostu tańsze, no i to zależy po prostu wszystko od nas, jak to sobie rozplanujemy. Co do żywienia, to te gatunki się dosyć między sobą różnią, a to dlatego, że gekony lamparcie są typowymi mięsożercami, one jedzą tylko owady karmowe i zawsze musimy je gdzieś tam mieć pod ręką kupione. No ale nie musimy też z tą dietą jakoś specjalnie cudować, bo jedzą tylko te owady, no i nic więcej, nie? A z kolei agamy jedzą dużo więcej, ale one są wszystkożerne, także jeżeli braknie nam owadów, to zawsze możemy im dać jakieś rośliny. No i nawet dorosłe agamy powinny mieć przewagę właśnie w diecie tych pokarmów roślinnych nad tymi zwierzęcymi, ale musimy im dawać właśnie zarówno różne owoce, warzywa, jakieś rośliny zielone, no i też właśnie owady, dlatego ta dieta jest trochę bardziej skomplikowana, bo musi być bardziej urozmaicona. A gekony orzęsione są moim zdaniem najlepsze pod względem diety i wygrywają tą kategorię, no bo muszą też dostawać owady, ale jedzą też specjalne papki dla orzęsków, które są w proszku, na przykład repashi. No i taką papkę zawsze mamy u siebie w szafce i jeżeli nam braknie owadów, to zawsze możemy ją dać. No i moim zdaniem to jest mega fajne, bo są to po prostu najprostsze jaszczurki, jeżeli o tą dietę chodzi. Jeżeli chodzi o dostępność, no to myślę, że nie ma tutaj co porównywać, bo są to jaszczurki na tyle popularne, że możemy je dostać w zasadzie wszędzie i nie ma problemu z tą dostępnością, ale jeżeli już chcecie, no to najczęściej w zasadzie na giełdach widzę gekony lamparcie i tak samo w sklepach zoologicznych. Później są agamy, a na końcu gekony orzęsione. No ale tak naprawdę nie ma problemu z tą dostępnością.
Także myślę, że nie ma się nawet co tym sugerować. Jeżeli chodzi o trudność w hodowli, no to te trzy gatunki są równie łatwe w utrzymaniu i równie odporne na jakieś takie drobne błędy początkujących. I to nie jest tak, że któraś z nich jest jakoś bardziej padliwa. Jedyne co, no to agama najwięcej wymaga, jeżeli chodzi o te zapewnienie jej odpowiednich warunków. No i słuchajcie, dobrnęliśmy do końca. To by było wszystko, jeżeli chodzi o takie najważniejsze kwestie, przynajmniej tyle przyszło mi do głowy. Jeżeli coś pominąłem, albo jak macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. No i teraz pozostało nam tylko na podsumowanie, no odpowiedzieć w końcu na te tytułowe pytanie, która z tych jaszczurek jest w końcu najlepsza na początek. Jeżeli ktoś patrzy pod praktycznym kątem i jeżeli właśnie byśmy za te wszystkie takie kategorie mieli przyznawać punkty, no to wygrałby tutaj gekon orzęsiony, dlatego że właśnie nie wymaga jakiegoś dodatkowego sprzętu, ma najłatwiejszą dietę, ma też chyba najłatwiejszą opiekę z tych wszystkich gatunków, także jeżeli o to chodzi, no to myślę, że wygrywa tutaj gekon orzęsiony, aczkolwiek tak jak już mówiłem, każdemu zależy na czymś innym, każda z tych jaszczurek też jest inna, no i sobie to wszystko właśnie omówiliśmy, więc też dla każdego inna jaszczurka będzie lepsza, na przykład dla mnie osobiście najlepsza jest na początek agama i ja też właśnie agamę wybrałem jako pierwszą jaszczurkę. No więc to by było, słuchajcie, na tyle, z tym was zostawiam, trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!